Manko Brzęczyszczykiewicze, witam was na serii Polscy Sąsiedzi. Co tam <laughs> widzowie u was słychać? Tutaj zobaczcie, Kuba kurde wariuje tym ładowarką.
A czemu powiedziałeś Brzęczyszczykiewicza?
No nie wiem, widzowie, tak naz was nazwałem, mam nadzieję, że nie macie nic przeciwko, że nie wiem, nie obraziliście się na to. Mam nadzieję, Brzęczy- Brzęczyszczykiewicze, że zostawiliście już łapkę w górę i subskrypcję. Kto jeszcze nie zostawił, to widzowie nadróbcie to. Jesteśmy na polu. Kupiłem widzowie taką oto, jak widzicie tutaj przyczepę na kosteczki dla
A ciekawe, czy,
Co?
nas, tam Michał.
ciekawe, czy ogląda to na przykład jakiś Jarosław Brzęczyszczykiewicz.
Co kupiłeś?
I widzowie, chodźcie, yy, pokażę wam mój, mojego królika świątecznego, teraz nawet z okazji właśnie świąt. Troszkę już Michał go zepsuł, ale...
Delikatna modyfikacja wleciała.
Miałem świątecznego królika z okazji właśnie tych zbliżających się świąt wielkanocnych, kurde tutaj takiego króliczka miałem zrobionego, ale Michał niestety go zepsuł.
Teraz mogę się patrzeć na ciebie z góry.
Dobra, ja będę jechał powolutku, a wy ładuj ta, dobra?
Dobra.
Dobra, <laughs> czyli idealne zajęcie na dzisiaj.
Kostki. Nie będzie problema?
Nie.
Nie.
Nie będzie problema na pewno? E.
O, czy on nie ten nie ładuje?
O, teraz ładuję.
A, to jednak ładuje.
Ja tak powolutku będę sobie jechał, Michał, a ty byś tam de- delikatnie sobie, kurde, te kosteczki ładował.
O, odpręż się.
Odprężę się, widzowie, tutaj zobaczcie, jak elegancko sobie ogólnie jadę. Michał też sobie ceni na pewno trochę sportu. Jak widać zresztą lubi sobie pobiegać, kurde, tutaj powrzucać te kosteczki.
Aby szybciej po prostu.
A ja pierdzielę, jak zasuwa, turbo dzik, widzowie, turbo dzik można by rzec.
Ogień.
A Kuba co tam, jak tam działa? Działa elegancko, rozwalił, kurde, fajnego królika tam, na końcu tego.
Dobrze. A skąd wiesz?
Rozwaliłeś już to? A no.
No rozwalił, to, to, to widać.
Niechcący. Bokiem w niego wleciałem, no.
Nie, no nieładnie, powiem ci, nieładnie, nieładnie. Ja pierdzielę, jaki ekspres, widzowie. No przyczepę kupiłem dla nas taką właśnie, żeby Michał też mógł, kurde, sobie pokorzystać.
Karol, ale to ja ją kupiłem.
Co? Jezus, dobra, dobra, wytnę to, dobra, weź powiedz, że ja.
Dobra. No mów.
Nie no, żartuję, widzowie. No ja kupiłem to przyczepę, po prostu Michał zażartował sobie.
O, to to na moim polu leży.
E, e, e! Nie no, oczywiście żart. Czekajcie, mam telefon jakiś.
A to już tyle, już koniec, już więcej nie wejdzie.
Czekajcie, poczekajcie, wysypujemy, widzowie, tutaj jeszcze tylko trzeba z tej przyczepy opróżnić, a później to będę sobie, wiesz, wiesz co, wor workował. Jak to, jak to mówią, nie?
Dobra, dobra, no, no wiadomo, no jak się silosa nie ma, no to warto poworkować.
E, dobra, cyk, tutaj wysypiemy. Dobra, ciach, tu kabelki trzeba. E.
A, <laughs> dobra, czekaj.
Co tu on robi, ten kłaczek, kurde, to ładowarko?
Nie, bo ja się uczę trików, wiesz?
Nie wiem, bo tą ładowarkę to trzeba sprzedać chyba.
Nie, ty wiesz co? Ci powiem tak, do zawodów to nie przetrwa ta ładowarka. To ci tyle mogę powiedzieć. Że ona do zawodów nie przetrwa, jak ty tak będziesz ją traktować.
Ale zobacz, ja już nawet z tura jestem w stanie ją podnosić.
Ty, bo Michał, bo byś był chętny, żeby mi pomóc przy tych dniach. Później byśmy, kurde, tym, jak wrócimy, nie? To byśmy wzięli to przyczepę i byśmy ją wyładowali tam z tych kostek, co?
No. No to dobra. To jadę.
Co, po, pojedziesz yy, kombajnem?
Niestety, ale ja robię. No.
Ale trochę zboża na tym przyczepie, widzowie, było, dobra.
Mogę kogut włączyć, czy wywalić jakieś zwarcie się zrobi albo coś?
Michał, to nie jest, kurde, matador, śmiało, włączaj. Śmiało włączaj się, nie przejmuj.
<laughs> Ja, ja nie mam koguta.
Widzowie, nie przejmujcie się też moją fryzurą, nie?
Bo nie wiem, kiedy wy to oglądacie, ale... A, no dobra, pewnie możliwe, że na weekendzie, no. Na weekendzie to oglądacie, więc widzowie przed świętami dopiero pójdę do tego, do fryzjera. Do fryzjera. Możliwe, że oglądacie to widzowie w sobotę. A co ty zrobiłeś teraz? Ja nie mogę przejechać.
No przejeżdżaj. Zrobiłem ci przejazd właśnie.
Nie zmieszczę się kabiną.
Jak?
Nie, no to jest kurde matador zwykły, naprawdę. No most mi robi, normalnie pod mostem teraz przyjeżdżam, wiesz?
<laughs>
No nie widzę, już tu jestem.
Widzowie, przed świętami dopiero, święta, Wigilia jest we wtorek, no jak oglądacie ten odcinek, no to już ja jestem widzowie po fryzjerze, bo na piątek się umówiłem, nie? A teraz my nagrywamy to widzowie w Boży wtorek.
No bo, bo Karol nie może iść do takiego normalnego fryzjera, jak wiecie, każdy normalny człowiek idzie, tylko on musi iść do barbera i to jeszcze musi być barber, na przykład jakiś, e, nie, nie z Polski, tylko to musi być jakiś z U S A albo coś w tym stylu.
To, znaczy wiesz co? No to inaczej, to, to, ja, to ja powiem ci tak, to ja bym musiał się Michał nazywać.
<laughs>
Tak jestem zapisany na godzinę jedenastą.
No. A, do barbera?
Tak.
Ja pierdzielę, ktoś się trafili.
No właśnie. Nie, widzowie, ja po prostu chodzę do znajomego fryzjera i, i tego, jest elegancko.
Który akurat dziwnym trafem jest barberem.
To jest, to jest druga, drugorzędna sprawa.
<laughs> O.
Ale zawsze jestem fajnie obstrzygnięty, widzowie, na święta również, bo jak wy to oglądacie w sobotę, to dzisiaj widzowie, pełnoletnich widzów zapraszam do klubu Explosion w Warszawie, widzowie!
Lepiej iść do fryzjerki.
Będzie ostry balet. Będziemy w tańcu szaleć.
A ja, ja to zawsze kiedy do fryzjera, to specjalnie obcinam się tak i mówię, żeby, żeby fryzura była taka, żebym następnym razem musiał się obcinać dopiero za trzy miesiące, no nie?
Na lejso?
Więc ja...
A tego, a kiedy?
Trzy miesiące aż? Kurde.
<laughs> Nie no.
A kiedy?
Ja to będę teraz latał, jak będą terminy, dwa razy w miesiącu, co czternaście dni.
A Jakubie, a drobne pytanie.
Do barberka.
Kiedy na łyso się obetniesz?
No. Nie wiem. Ja bym musiał się nazywać Michał.
<laughs> No tak.
Przecież wygoda.
Nie wiem, ale Michał miał śmieszną <laughs> banię, jak był łysy.
A ty już jesteś łysy, Michał?
Możesz zawsze zrobić to samo, jak... Na, co?
Nie jesteś już łysolkiem?
Przecież ja już nawet w Poznaniu nie byłem.
Ale to już tak e, trochę byłeś.
Nie, no nie był.
Nie, bo wtedy to w ogóle miałem zarośnięte, bo nie byłem...
Ale kiedyś ja pamiętam, miałeś takie tu...
Nie, to się nie kosi.
A, bo tu trzeba tego, bo tu trzeba opuścić header.
Nie, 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 <laughs> to trzeba wysypać, Karol, bo jest w zbiorniku i to zboże.
No to co, ty nie widziałeś tego?
Nie.
Widzowie, zaraz będziemy zasuwać. Dobra, to wysyp to na przyczepkę.
Teraz będę na busku się ścinał, to będzie zajebiście, bo też będzie króciutko. Do tego brudka fresh.
No i elegancko. To weź byś pojechał to wysypać, ja po, trochę pokosił?
A to weź pojedź.
Nie, no weź, ja bym trochę może pokosił, widzom pokazał jak, jak tego, jak Droninborgiem się dobrze, wiesz, działa.
O, weź, ja, ja zająłem kombajn. Dobra, no.
Kurde, oby nie było takiej sytuacji, widzowie, jak rok temu.
Jakich?
No, w tam, no tego, no tam przecież to wyleciał gościu, co psa żeśmy uskosili.
No to już nie wyleci, bo psa nie ma, no.
Już nie wyleci właśnie.
No ale i z awanturą najpierw tu wyleciał chyba, kurde, że żon, żonka się opala, my że my podglądamy żonkę.
No ale to jak coś, to ja, ja wziąłem ładowarkę specjalnie, nie?
Może jakiegoś nowego ma.
A, to Kuba, masz pustą łychę?
No.
To weź by wziął to zboże. A.
A pustą łychę ma. Jak on tam z gnojem cały czas jeździ w twoim
<laughs> No
No to...
żeby obciążenie był.
ja, ja muszę mieć dociążenie, żeby mieć triki.
Ja pierdzielę, to pożytków tych, z tych sąsiadów to nie ma ani... Nic.
Ani, ani z jednego, ani z drugiego, no. O kurde.
Tylko że ja koszę.
A tam pierdzielę, tu dużo tego nie ma. Później przyjadę z workami na klepicho dosypię.
No.
Ja później z workami przyjadę.
<laughs> O!
No ale co ty, Michał, robisz?
Co?
Na słomę tu miałeś robić.
Ale to coś się samo ustawiło, to przecież na słomę miałem na początku.
Nie. Dawaj ty, dawaj, dawaj ten kombajn. Co ty robisz, ty matadorze?
Ej, tu Karol, coś ci się chyba sieczkarnia psuje, serio.
Dobra, Michał, oddaj ten kombajn, oddaj ten kombajn.
Ty, bo Michał to się nadaje tylko do koszenia kosów chyba i później do klepania tego zboża.
Nie, no przecież... Ty, najgorzej tego się włączyć. A nie, czy włączy się?
Nie da się?
A zobaczysz, zaraz się zepsuje.
Dobra, kostki, kostki będą, kostki będą tego. Kostki będą zabierane. Kostki będą zabierane swoje, swoje, od razu ci mówię, swojego pola.
Ja na razie nie mam jeszcze nic pokostkowane.
No ale to spokojnie, to ja, ja jestem cierpliwy.
Tylko samochodu nie uszkodź, bo tu gościa ma zaparkowane.
A tam mi to tam nie przeszkadza.
A słuchajcie, a, a czyją prasą będziecie prasować?
Moją.
A moją?
<laughs> Czyli widzę, że ten...
No to nie wiedziałem, Michał, że masz prasę.
Ja, ja widzę, że ten aspekt też jeszcze nie został wyjaśniony.
Mam.
Nie, to słuchaj, ja powiem ci tak, Kuba. Ostatni raz coś ja z kimś na współę kupuję, nie? Bo to powiem ci, że to są afery.
Jak to jest takie powiedzenie staropolskie.
No.
Spółki to zjadły jaskółki.
No dokładnie tak. Masz rację, Droningborgu. To ale powiem ci, że sypie i to tutaj kurde konkretnie, nie?
A czemu nam nie powiedziałeś Druningborg?
Tak żartobliwie. Widzowie, nie patrz na, na saldo, kurde, w prawym górnym, bo to nie jest moje saldo.
Patrz, tu wjechał w zboże.
No ale to widzisz, no to co ja mam na ten temat powiedzieć, no.
I ugniecione.
Nic nie ugniotłem.
Jak ja mam coś reagować na to, jak to kurde tak się dzieje? Co to za...
Patrz. Co ty robisz?
Co to tu robi?
Drabina tu leży.
Co tu robi za drabina? Co tu robi drabina w ogóle?
Może, ko może komuś spadła z drogi. No normalnie patrz, no patrz.
Nie no. Nie no, drabina kurde na tym.
Normalnie, ja ją nie wiem, gdzie ją położyć, tu? Czy tobie wrzucić na ten?
No niech leży. No wrzuć na kombajn, no to niech kurde na kombajnie może jest. Się później wiesz, do chałupy zawiezie.
<laughs> Ktoś zostawił.
Bo ja nie, ja nie wiem, czy ona nie spadnie, nie? Z tego kombajnu, nie?
Nie wiem, na razie póki się trzyma, no to niech będzie.
No widzowie, no.
To ja mogę na łyżkę ją wziąć, jak chcesz.
Albo
Jajca po prostu. Ta, ty na łyżce to masz o. Możesz wjechać z tego pola?
Ale ja nawet w polu nie jestem.
To się otrząśnij. A mówiłeś, Michał, opowiadałeś Kubie tą historię, że tam ci samochód ktoś ukradł sprzed nosa?
to opowiadałem właśnie w ostatnim odcinku, no.
Co ty gadasz? A, to ładę.
No i tu zjeździłeś.
Tak.
Nie no, ty jesteś jakiś nie, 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 po prostu spe specjalny jesteś, tyle ci mogę powiedzieć.
No ale ja muszę się przygotować. Nie, ja się przygotowuję do tych zawodów, tak wiesz?
Drabina niestety, niestety <laughs> spadła.
Gdzie zjeździł? A, tam trochę zjeździł. A gdzie jeszcze zjeździł?
I to wszędzie on tu jeździ.
To gdzie mam ćwiczyć, powiedz mi.
Człowieku. Na swoich polach może, albo na podwórku.
U siebie na pole. Co to jest za sąsiad, co to za gospodarz, jak on <laughs> u siebie nic nie robi na polach, tylko wcześniej to miał wymówkę,
No bo...
Ale ja nie wiem, czy on nie ma roboty u
że on nie robi, bo nam pomaga.
No to
Tak,
siebie, że nic?
ja...
jak pola nie skoszone, nic.
No ja nie robię, bo u was pomagam.
To jest po prostu... Ale co ty tu pomagasz? Jeździsz ładowarką, człowieku.
Przeszkadzasz chyba, nie pomagasz.
O, tu zjeżdżone.
No, no bo teraz się przygotowuję do zawodów.
Jeździsz ładowarką i więcej przeszkadzasz. No o, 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 o. Już leci, już poleciał.
No bo... <laughs> Ale teraz...
Wylądował?
Teraz to nie dlatego, że popełniłem błąd czy coś, tylko autentycznie miałem taką jakby ścinkę.
No ja właśnie też, Michał, ty nie uploadujesz żadnego filmu, nie?
Nie.
To nie wiem, czemu to jest tak, kurde. Czasami tak przytnie, za co was oczywiście przepraszam. Ale to nie szkodzi.
Znaczy moim zdaniem to wina Michała i tak, nie?
I na internetu.
A nie Michała?
Ja mam dobry internet.
Widzowie, bo Michał ma mobilny internet z telefonu sobie udostępnia.
<laughs> Tak, do nagrywania.
Ale wiecie, że ja kiedyś jak właśnie mi internet padł. O, to było jeszcze, to w tamtym roku było. I wtedy z Dziejuszem jakoś nagrywaliśmy.
No.
I już wszystkie, do mnie odcinek był nagrany, do ciebie był nagrany i wtedy mieliśmy nagrywać chyba jeszcze do Dziejusia.
A coś mi się kojarzy, kurde, sytuacja.
I mi internet padł.
No.
I on nie działał w ogóle. I ja sobie właśnie z, z tego, z telefonu udostępniałem internet, żeby, żeby wbić.
Podjedź ktoś przyczepo.
Już?
<clears throat>
No ty, no ale to działa, no wiesz, jak masz dobry internet, dobrze ci Wi-Fi łapie, no to...
Tylko sporo internetu idzie, no nie?
Tylko właśnie sporo idzie internetu.
Nie, ale nie działało, za słaby był, żeby obsłużyć, wiesz, jakby <clears throat> Discorda i jeszcze farminga.
No ja wiem. Dawaj, chłopie, dawaj! Nie ma czasu do stracenia, jak to mówią.
Jadę, jadę.
No to na tej przyczepie nie ma jakiegoś zboża przypadkiem?
No to trzeba na klepicho wysypać. Tylko w jedno miejsce.
A, no to czekaj, to wysypać ci to na ten?
W jed-, tylko w jedno miejsce, nie? Nie po całe... No ja pierdzielę, co to za debil.
<laughs>
Łyżkę odpiął. Ja później sobie przyjadę, wiesz, tym. Yy, wezmę sobie wiaderko, nasypię, kurde. Po co to paliwo palić?
<laughs> Wiaderkiem zbierał. Przecież w tym czasie ja bym, Karol, już na gospodarstwo do ciebie pojechał i wysypał, bo nie czekałem w traktorze.
No ale... Dobra.
Ale ty, ale ty, Michaelu, chciałeś poczekać.
Dawaj.
Ja dalej ci nie podjadę, płot jest.
Czekaj, bo tu trzeba... Tu trzeba, kurde, bo tu wiesz, jaki ma to rozrzut. Trzeba dobrze, o, widzisz? Trzeba dobrze podjeżdżać, bo to widzisz, z jakim tym ciśnieniem idzie?
No bo to jest jakoś tak dziwnie zrobione, no nie?
Znaczy, bo to dobre ciśnienie po prostu jest, dobra żmijka
Ej,
Bo to idzie
w kombajnie.
a czemu, czemu ja nie mogę wysypać tego gnoju?
praktycznie pod kątem. Powiem ci tak, nie wiem.
Czemu to ci nie powiem? Bo się na kombajnie.
Bo się
Ja tylko zapytam.
Wiesz, tak ty u mnie stoisz koło przyczepy, a kombajn jedzie sam.
No to, to są widzowie jajca właśnie. Co, co, to są...
I masz normalnie kolizję, nie mogę, wiesz, przeskoczyć ciebie ani nic.
Nie wiem, nie wiem.
A no, ty, u mnie normalnie też stoisz tam przy tym.
Co?
O, teraz znikł.
Teraz? No, bo ja tego, do kombajnu wszedłem.
Nie.
Yy, bo się kunia boję, bo jestem młoda.
No to jeszcze trochę nasypiesz i już można jechać z kolejnym transportem.
Yy, tak tylko zapytam, co robi rower, kurde, w tym zbożu?
Gdzie? A gdzie tu rower widzisz?
Co to jest? Co to jest?
Jaki rower?
Ty, przyda się.
Ty,
Dawaj.
Weź go stąd.
rower ktoś zostawił.
Na przyczepę dawaj go.
Ja pierdzielę, drabinę znalazłeś, rower ci nie znalazłeś.
To pewnie wiesz, ten sąsiad ci pewnie specjalnie wrzuca jakieś fanty.
Ale możliwe, za, za tego psa, kurde, nie?
No.
Ja pierdzielę, co ja się z tymi ludźmi, widzowie, mam, to naprawdę. Co, teraz trzeba uważać, patrzeć, widzowie, zwracać uwagę, no bo naprawdę gdzieś, kurde, zaraz wjadę, zaraz będzie po kombajnie.
A to by było bardzo niefajne.
To by nie fajnie, bo Kuba by musiał tego swojego New Hollanda wystawiać i mi pomagać. Chciałem powiedzieć w pierwszej chwili Bizona, ale po Bizonie to już, kurde, śladu możliwe, że nie ma.
Żona.
Mam nadzieję, że nie na moim polu. Orzesz.
Co?
Kot miał czy gdzieś tu?
Ty może gdzieś wpadł.
Poczekaj, gdzieś szek.
Ale co, ty kota żeś przejechał?
Ja, ja nie słyszę.
Jest.
Gdzieś jest, tylko gdzie?
Gdzie? No kurde.
Ja nie wiem, nie wiem, nie wiem gdzie jest.
Ty chyba pod headerem gdzieś.
Co ty gadasz?
No nie gad.
<laughs> Pod headerem! Pod...
Poczekaj, pokaż.
Czekaj.
O skurwesyn, widzowie, no jakie psy to koty, no zobacz ta. No ja pier... Czekaj, no jak ja cię tu wydos...
No, no chłopie, no.
Widzicie to, widzowie?
Weź do góry header i odjedź.
Zheaderowałeś kota.
Jak miałczy, chodź tu, skur... Wyciągam go. Dobra.
Ty, może to też koty tego gościa.
Poczekaj, poczekaj. I ostatni raz, żeby mi tu było, kur... No moje pole, kur... Dobra, już chyba po, wszy po, po wszystkim.
<laughs>
<laughs> Przepraszam widzowie za tą reakcję, ale... No kurde, no mały włos bym se kombajnu nie popsuł, nie?
Ja wrócę jednak do treningu piruetów ładowarką.
No nie jestem ciekawy, co ja tu jeszcze ujrzę. Co ja tu jeszcze ujrzę w tym polu.
Ja to bym te pole na twoim miejscu sprzedał, stary.
Nie. To nie ma sensu, to, to pole to jest moje życie. To jest mój lifestyle. Wiesz, co to znaczy?
W tamtym sezonie, w tamtym sezonie zheaderowałeś tutaj psa.
Ty, bo tu jeszcze trzeba dosypać i będzie już końcówa chyba, no nie? Co?
W tym sezonie,
Ty, a to nie przypadkiem ty?
no może ja. Nie, ja go wrzuciłem.
Przecież to ty kosiłeś kombajnem, my w tamtym roku nie mieliśmy kombajnów.
Ja go...
Czy to ja kosiłem tym kombajnem może
Ty chyba kosiłeś, a
Albo ty
akurat wtedy?
ja chyba wrzuciłem go do headeru.
kosiłeś kombajnem Kuby. Na pewno niebieski Bizon to zrobił.
Wiem, że rzepak tu był wtedy.
Eee, ale, słuchaj, w tym sezonie zheaderowałeś już drabinę, rower, dwa koty.
No.
E, więc ja mam ciężkie obawy, że w następnym sezonie możesz tu sheaderować sąsiada, nie?
Ale... Znaczy powiem wprost, to nie z mojej winy, bo ja tego kurde...
Ej, słyszysz?
No? Co?
Coś znowu mruczy.
Co mruczy?
Nie słyszysz kota?
Nie, tam jakieś psy u sąsiada szczekają.
Psy to też słyszę, ale to...
Nie no, chłopaki, coś słychać?
Ty, no ja słyszę w ciągniku tak jakby.
Ty!
Nie.
Na przyczepie chyba jest!
Gdzie?
No nie gadajcie, że jako...
Zasypałeś go!
Gdzie do zboża przyszedł?
Zasypaliście go na przyczepie osły.
Ale gdzie?
O, skurwesyn, gdzieś tu miałczy pod zbo...
Już to słychać coś, to właśnie.
No to... O kur... Panowie. Gdzie ten kociak?
Ty, no ale jak go wyciągniesz teraz? Nie.
Kotek zanurkuje na chwilkę, zobaczę gdzie ty. A jak?
Jest.
Na przyczepie jest.
Ale ty!
Ja go nie wyciągnę.
Ale on ma... On jest brzydki, zostawmy go.
Nie wyciągnie go już teraz.
Ojejku, widzowie, skąd tych kotów się tu nazbierał? Chyba że to kurde któryś z tych wrócił.
Nie.
No taki sam niby.
Tak?
No podobno, taki no też rudy, nie?
Kolorystycznie taki brązowy. To wiozę go na gospo do ciebie, no nie?
No to co, no to będę miał kota w domu najwyżej, no.
Jak muszę już jechać sypać, bo już masz stówę.
Się sałatkę zrobi.
Co się zrobi?
<laughs> Zgoda?
Sałatkę. O co? Nie, żartuję widzowie, no.
Ojej, no mięso to mięso.
Żartuję, żartuję. My nie jesteśmy w tym.
No dobrze, tak lepisko ci wysypać.
Ty, no to poczekaj, Michał, bo jeszcze może dosypię tam coś.
No to już nie ma miejsca, tak dosypiesz.
Mogłeś poczekać. Na klepicho, tam, wiesz, tam przy tym.
Gdzie?
Przy... Tam co jest nasypane na start, gdzieś tam koło tego.
No bo już ci przecież to do stodoły ci wysypię, to będziesz miał równiejszy teren.
Ale stodoła zamknięta.
A kurde.
Bo ja zamknąłem ją, wiesz, bo tam kurde zawiewało, to się te wrota otwierały, to... To wiesz, ja już tutaj dokończę pasek i ja przyjadę, już ja będę jechał, to czekaj, to ci otworzę to stodołę, to wiedziesz, dobra?
Śniegiem? Dobra, dobra.
To tam poczekaj na podwórku, na, na spokojnie TikToka sobie obejrzyj. I na, na tego. No patrzę, że Kuba, ty naprawdę to wziąłeś się za te treningi, ty niedługo gospodarstwo sprzedasz i będziesz treningował, no.
No ale się zastanawiam, czy jakieś lepsze ładowarki nie kupić.
Do treningów?
No, taka nowsza, żeby szybciej jeździła, to dobry pomysł by był.
Żeby szybciej jeździła i żeby wysięgnik miała taki wyższy, a to to jest... A, gówno.
To kupiłeś takie środztwo.
Szmaciarstwo jest ta ładowarka.
Jakieś oglądałem takich y, tych, takich łebków, co na P G R nagrywali, to oni mieli taką właśnie ładowarkę, to sprzedali ją.
Ale słuchaj, jakbym dorwał tego, co mi ją polecił, to bym go zabił.
A, sama.
Na miejscu.
To nie wiem, czy to nie Michał ci polecał wtedy, wiesz?
<laughs>
To nie wiem <laughs> właśnie.
<laughs>
Tak coś mi się kojarzy, ale nie wiem, nie jestem pewny.
Ale...
Wydaj kas. O Boże, ale mnie ścina.
Spokojnie, spokojnie, nic nie ścina, nic nie ścina. Mnie widzowie nic nie ścina, jest wszystko luksio.
Nie ścina. Ło.
Jest elegancio, teraz widzowie bez żadnych...
To ty musisz mieć, Michał, jakieś lagi na neta czy coś.
No, a ciebie ścina Kuba?
Nie.
Ale cały czas dobrze działało i nagle tu jechałem i ścięło.
No to widzisz, Michał, to... to ale to z
I ogólnie zniszczyłem
A,
swojego internetu wina.
ciągnik.
Michał, bo ty masz ten komputer tylko za czterdzieści tysięcy, tak?
Tak.
A, no to, to, to w ogóle wstyd, Kuba, nie gadaj takich rzeczy, bo jeszcze ktoś usłyszy, to będzie się śmiał z Michała. To weź to nie opowiadaj takich rzeczy, takich słów. O tobie, kochana.
Finalnie ile cię wyszedł ten komputer, Michał?
Z monitorami, z y, klawiaturą myszką?
No?
No dwadzieścia pięć.
No to, to i widzicie.
Ja pierdzielę.
Proszę bardzo.
Jak ja bym miał dwadzieścia pięć tysięcy, to ja bym sobie lepiej życie ułożył, stary.
Ja tak samo, widzowie. Ja tak samo.
Ja tak samo.
Gdybym ja miał pięć tysięcy, to ja bym sobie inaczej życie ułożył. Nie mówiąc o dwudziestu pięciu.
No to, to w ogóle o czym tu rozmawiamy, no. Ale tu niektórzy kupują sobie komputery po takie, za takie pieniądze, no to, to, to już dla mnie to jest czysty po prostu absurd, nie? O, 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 w krzaczorach już, o!
<laughs>
No. Widzowie, i to widzicie, kurde, zamiast kosić u siebie ma zboża tyle hektarów, to nie, on się bawi w kotka i... No nie, no Pokémon. Naprawdę, dobra, jedziemy do chałupy. Michał, gdzie tam stanąłeś?
<laughs> No właśnie, to jest problem.
Gdzie?
Bo przez to ścięcie to tak trochę średnio stanąłem.
Ja zaraz tam będę, to zobaczę, no spokojnie, nie?
No wiadomo.
Zaraz luknę, to spokojnie, tam gdzie tam stoisz, to się przestawi.
Michał, po twoim głosie wnioskuję, że jakby mogło coś się zadziać. Coś nie do końca...
Co się wydarzyło?
Nie.
To właśnie, no to o co chodzi. Ja nie wiem.
Powiedz prawdę.
Skąd takie obiekcje? Powiedz prawdę. Halo?
Znaczy mówię, żebym sobie włączył TikToka, jednego obejrzał, sobie włączę.
<laughs>
Nie, no to tak wiesz, ja pytam ciebie, co tam mogło się wydarzyć. Bo Kuba wyczuł po twoim głosie yy, spięcie.
No ścięło mnie trochę, no nie?
Spięcie, napięcie.
Spięcie w głosie.
Znaczy ja tak wyczułem, jakby Michał trochę go pod płaszcz jakby brało, nie wiem.
Na razie nie widać. Znaczy, <laughs> właśnie też wyczułem takie coś, kurde, nie wiem, nie wiem skąd to...
Nie.
Tak jakby napięcie w głosie, jakby za chwilę...
O, jadę po śladach, widzę tu ślady, zobacz, tu ślady są. Przez gościa pole pojechał, elegancko. Zobaczymy, gdzie koleżka. Tu widzowie jeszcze muszę poprasować na tym polu, tam na tamtym. Jeszcze jedno będzie do prasowania, widzowie, tam jeszcze do wykoszenia będzie jedno malutkie poletko. I będzie po wszystkim. Będzie widzowie po żniwach. Tylko gdzie, kurde, jest mój Massey z, z przyczepą? Przez O M, widzowie. Tu tak, tak patrzę, to nie widzę, no to nie wiem. Nie no. Michał, trolujesz?
Gdzie jesteś, Mi- Michelinda?
O, żeż ty pieronie ty!
Co zrobił?
Coś ty zrobił! No i ten koczek miałczy. Coś ty zrobił!
No nic.
Michał!
Ścięło mnie wybiło i... Błąd zaliczony, no nie?
Nic tylko ci... No to nie, no to powiem ci tylko, tylko tyle. Nic tylko ci pogratulować.
A co zrobił?
No trzeba będzie to wyniekać, to przecież nie ma problemu, no nie?
Zajebiście. Jak to co? Na, na, płot, na płocie walną.
Patrz, o.
Zawis na płocie. Zaraz przyczepę złamiesz! No i zajebiście, dyszel złamałeś. Nie, to, to powiem ci tyle. Z niewolnika to nie będzie nigdy pracownika.
<laughs> Ale naprawdę mnie ścięło. I tak stanąłem.
W chacięcie też zajęcie, jak to mówią. Chodź to do stodoły, bym ci... Kuba, jedziesz tu czy nie?
No jestem.
Najgorzej ten kot cały czas miauczy.
Chodź ci do stodoły, Michał, otworzy, to wiedziesz od razu się wysypię.
Dobra.
A, to ja ci wysypię te zboże, co mam. Twoje też.
Dobra.
Gdzie ci je wysypać?
Otwieraj.
Dobra, no to czekaj, to już, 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 już otwieram.
Co to jest?
No jak to co?
Łada tysiąc pięćset?
No?
Taka sama jak miał ten handlarz. Gdzie taką znalazłeś?
Czekaj. Nie, czy ja dobrze rozumiem, Karol? Ty kupiłeś samochód, który, za którym Michał popłakiwał?
Nie, nie mów, że to ty go kupiłeś.
Yy...
To jest ten sam, co miał handlarz, tak?
<laughs>
Tak, to ja, Michał, go kupiłem wtedy.
Nie, no to wygląda jak karawan przecież.
Tylko że Michał, yy, taka sytuacja, bo ja z tym gościem wcześniej się już ugadywałem, tylko ci nic nie mówiłem, a ty nagle, kurde, zobaczyłeś?
Było mi powiedzieć, że nie, ja pojechałem do banku pieniądze wypłacać.
Bo ja już z gościem byłem umówiony i szybko musiałem go kupić, bo byś mi go zabrał.
No bo przewieziesz mnie chociaż.
Za dziesięć i pół tysiąca, chodźcie.
dziesięć i pół to przecież dwadzieścia można... W... Matko Bosko, interes życia zrobiłeś.
dziesięć i pół tysiąca.
Przecież ja chciałem ten interes zrobić.
Ty, ale ty jeszcze możesz otworzyć biznes, bo to wygląda jak karawan autentycznie.
No ja tak planuję właśnie zakład pogrzebowy otwierać. Ale co sądzicie ogólnie? Co ty, Kuba, sądzisz o tym?
Zajebiste, tylko daj mi się przejechać.
Spokojnie, najpierw ja się muszę prze- przejechać, bo czekałem na to, aż wam to pokażę, nie?
A ciekawe, czy na dwóch kołach będzie szło.
Zobacz, jak chodzi po ciurach, zobacz! Michała tak nie chodzi sprzęt.
Tego to się nie spodziewałem po tobie.
Mogę się karnąć?
Tego to się po tobie nie spodziewałem.
Ale to co, Michał, jesteś zły teraz, czy co?
Nie.
Bez przesadyzmu, kurde. Chciałeś, to ty mi chciałeś przed nosa to urwać, a nie ja tobie.
Mogę się karnąć?
Zaraz, poczekaj, zobacz, jak to chodzi.
Ale ja nie wiedziałem, że ty to chcesz kupować. A ty wiedziałeś, że ja chcę to kupić.
Dobra, Karol, yy, ja chcę cię, chcę cię zapytać jeszcze taką radykalną rzecz. Adoptujesz Briana?
O ja pier...
Yy, <clears throat> mogę za piątkę dzisiaj wziąć go.
Czy co, Kuba, chciałeś zapytać?
Za piątkę biorę dzisiaj ładę tą.
Czy adoptujesz Briana?
O, w słupek akurat poszło, ale pech.
Czy, czy adoptuję Briana? O, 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 o. Czy adoptuję Briana, tak?
Tak, bo jesteście obaj podobnie walnięci.
Weź tak może trochę wolniej tym jeździ, bo to zabytek praktycznie.
Dobra, jedziemy. Spokojnie, to ma mi służyć na co dzień, a nie do powolnej jazdy, nie do wleczenia się, kurde.
Ty to na co dzień jeszcze kupiłeś tyle pieniędzy wydałeś, żeby na co dzień było?
A mogę się karnąć?
Zaraz możesz się karnąć, no zobaczcie jak to idzie, zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie jak to idzie, chłopaki, zobaczcie.
Ile masz?
Na blacie?
O czterdzieści.
A skur... Opa! Dobra, Kuba, chcesz się karnąć?
Dobra, mogę się karnąć? No.
Tylko nie, roz, nie rozpier.
No dobra.
Bo jak ty rozpier, to ja ciebie rozpier.
O Boże, z tyłu nawet taka wykładzina fajna, nawet nie wiedziałem, że takie
Dobra.
Ale jak się trzyma gleby.
opcje były.
No trzyma się, ty szczerze, bo Michała to tańcuje, nie? A to się fajnie trzyma.
No. Trzyma się. I zobacz, sto,
Tu masz
Nie ma co gadać, kurde, to, to jest...
sto dwadzieścia kładę.
lepszą jeszcze.
To jest lepszy sprzęt, nie?
Pa, sto dwadzieścia przez wieś, pa, koło domów.
Ty, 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 ale Kuba, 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 spokojnie, nie? Spokojnie, stary.
sto
Bo daj ognia, daj ognia,
E, e.
czterdzieści kładę.
Dobra, spokojnie.
daj ognia, daj ognia. Nawet jak się rozbijemy, to...
E, sku... Ty jesteś jakiś nienormalny?
Nie, ja zahamowałem.
No!
Z- zahamowałem normalnie.
Widać było. Dobra, oddawaj, oddawaj, oddawaj.
Dobra, ostatni raz.
Yy,
Zobaczymy.
Michałowi daj się karnąć.
zatrzymacie mi się tutaj pod domem?
Nie no, Michał, dam ci się
sto czterdzieści będę kładł.
A, to chciałbym, no.
karnąć zaraz.
Pa, pa jak idzie, pa jak idzie.
No ty mi kiedyś też dałeś, jak kupiłeś.
O, pieruny. O!
No ej, no co ty robisz, debilu? Dobra, wysiadaj.
<laughs>
Debilko!
Teraz ja?
Teraz ty.
Siadaj, Kuba.
Ale, kurde, jak poszły te kostki.
Jedź. Tylko powoli, Michał.
<laughs> Pa, tutaj zobacz.
Michał, tylko powoli. Ja twojego nie katowałem, ej, ej, ej.
Wiadomo, że powoli.
No. Powolutku. No powolutku, powolutku. No i co ty?
Nie, no teraz to mi się przypomniał taki TikTok, jak ostatnio widziałem.
No nie, no teraz to...
Mnie tak ścina, że ja nie mogę tutaj jeździć.
Dobra, koniec waszych jazd testowych.
Czemu?
Basta, jedziemy dookoła jeszcze. Ja wam pokażę, jak to chodzi naprawdę na wysokich obrotach. I...
A widzieliście tego TikToka jak...
Z Łomży?
No? Jak kur...
Widziałem, no to, to dla mnie czyste przegięcie. Ja po prostu...
kursantka, czy tam kursant wyjeżdżali?
Znaczy nie, potrzebuję, potrzebuję tożsamość tej osoby, która to zrobiła, nie?
O kurde.
O, potrzebuję po prostu imię, nazwisko, PESEL tej osoby, która to zrobiła, nie?
Ale pomyśl, pomyśl sobie... Pomyśl sobie, że taka osoba kiedyś w końcu zda te prawo jazdy i wyjedzie na drogi, nie?
No dlatego potrzebuję imię, nazwisko, PESEL tej osoby, żeby kurde po prostu upublicznić to w internecie. Żeby ludzie uważali.
Bo ja uważam, że ktoś, kto... Z...
O proszę! Robota jak idzie!
<laughs>
O!
No, trochę się tam poobijaliśmy.
Co, Kuba, chciałeś powiedzieć, czy co?
Ja uważam, że taka osoba powinna mieć dożywotni zakaz jakiegokolwiek yy, jeżdżenia czymkolwiek, nie? Ja uważam, że rowerem tacy ludzie nie powinni jeździć.
No moim zdaniem, moim zdaniem również, no. Moim zdaniem również. Zobaczcie, jak to się pięknie prezentuje. Siadaj ta, siadaj ta, chłopaki, kurde, siadajcie.
Ja to już zostaję na polu. Na razie.
A co, będziesz, a będziesz kosił?
No a co, zostawię?
Michał, a co ty, kurde, jakoś tak, kurde, tego zesmutniałeś, czy co? Nie wiem, stary, o co
No ale...
Nie, nie.
ci chodzi.
Nie, nie.
Zawsze, kurde, stary, musisz, nie wiem, jakieś mieć obiekcje, zawsze jakiś problem musisz mieć do tego, że człowiek się rozwija.
Ale Michał...
Nie, nie, nie.
Dobra, chodź Karol, Michał się popłakał.
Wiesz co, mi się wydaje, że Michał to jest ta... Chodź. Bo Michał to jest ta...
Widzowie.
Michał to jest ta osoba, która, wiesz, wyjeżdżała tam z tych... Yy, wyjeżdżała tą Elką i po prostu jebnęła w znak, tak?
<laughs> Ta, ze skrzyżowania. Ty, a ty jak Kuba oceniasz? Bo ja widziałem łzy w oczach Michała, nie wiem, o co chodzi.
Co, to, tego padlaka? No zajebisty jest. Moim zdaniem jeszcze można z tego trumniarza z niego można zrobić, a jak chcesz, to możesz nawet zostać, możesz zostać nawet tym instruktorem i będziesz szkolił takich, wiesz, Pokemonków, co tak będą wyjeżdżać i w znak walić, nie?
Dobrze, on, on dobrze jedzie, nie? No widzowie, w następnym odcinku... No tak. W następnym odcinku, widzowie, na pewno chciałbym zrobić wyścigi z padlinką Michała. No nie wiem, jak on się na to zapatruje. Myślę, że po prostu będzie dygał i niestety to się nie odbędzie. Ale mam nadzieję, że tak. Yy, piszcie w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć wyścigi z padlinką Kuby, czyli Leonem i z Michała Padliną, bo właśnie chcę taki w następnym odcinku coś takiego zorganizować, widzowie. Także dziękuję wam za oglądanie i widzimy się już w kolejnym odcinku. Na razie!